20 maja 2023 roku warszawska Polonia przypieczętowała w cudownym, pięknym, atrakcyjnym stylu awans na przecinek Ekstraklasy do pierwszej ligi, gdzie będzie już zmagać się z dużo silniejszymi zespołami niż to miało w tym sezonie. Czy warszawska Polonia w tym składzie utrzyma sobie byt w pierwszej lidze? Myślę, że tak. Czy utrzyma sobie bezpieczny tryb tak w tabeli, w połowie tabeli, tak żeby nie martwić się o spadek? Przypuszczam, że również, że tak. Czy jest szansa, żeby tym składem warszawska Polonia mogła grać tak jak Ruch Chorzów w tym sezonie, jako jej Beniaminek i grać o awans do Ekstraklasy? Tego nie wiem. O tym wiedzą działacze. Dopóki sport jest czysty, dopóki sport jest uczciwy, może się oczywiście wszystko wydarzyć. Niemniej Polonia idzie oczywiście tą uczciwą, fajną drogą, zresztą jak teraz wszystkie kluby, bo nie ma już, zdaje się, tych nieuczciwych u nas w kraju, choć wiele rzeczy może się jeszcze zdarzyć. Ale nie o tym. Warszawska Polonia wczoraj awansowała do pierwszej ligi i jest to piękny, piękny dzień dla fanów tego zespołu. Jest to piękny, fantastyczny wieczór. Był to piękny, fantastyczny wieczór dla fanów Czarnych Koszul. Z tym, że 20 maj się zakończył, dzisiaj mamy 21 maj, drodzy działacze i piłkarze, pracujemy dalej. Pracujemy dalej, wymyślamy transfery. Ten klub, jeżeli ma jedynie być, jeżeli byt w pierwszej lidze ma być jedynie epizodem i ma być po prostu kolejnym krokiem do awansu do Ekstraklasy, niestety trzeba pracować. Ale dzisiaj nie o transferach, dzisiaj o tym fantastycznym sukcesie, jaki Polonia wczoraj zanotowała, wygrywając 2-0 z Olimpią Elbląg, pieczętując tym samym awans do Ekstraklasy, jak już wcześniej mówiłem. Wszyscy jesteśmy wdzięczni, radośni. Ja jako warszawiak jestem, no kurde, cholernie, cholernie radosny z tego powodu. Inaczej ma się troszeczkę sprawa z Ursusem, z Hutnikiem. Hutnik nie awansuje do trzeciej ligi, Ursus najprawdopodobniej z tej ligi spadnie, ale o tym będzie inny odcinek. Zaraz przeczytam sobie dwa artykuły, zaraz przeczytam dwa artykuły. Chciałem tylko przypomnieć ten cudowny skład warszawskiej Polonii w wczorajszym meczu. W brameczce wiadomo, Kuba Lemanowicz, mój absolutny faworyt, tak jak zawsze powtarzałem, to jest gość, bez którego Polonia Warszawa w tej chwili raczej walczyłaby o baraże. Znaczy walczyłaby w barażach, bo raczej baraże by były. Fantastyczne interwencje, cudowny bramkarz. Stać go na grę w wyższych ligach i na całe szczęście Polonia zagra w tych wyższych ligach, więc miejmy nadzieję, że ten facet zostanie w klubie i będzie grał dalej. Ja oczywiście nie mam żadnych informacji na to, że będzie inaczej, po prostu tak sobie gdybam czasami. Kowalski, Haberek, Grudniewski, Wełna, żółta kartka we wczorajszym spotkaniu, to jest ta linia obrony. Środek pomocy, Koton, Piątek, Biedrzycki, Boże, Michalski, Wajdur i na szpicy Tomczyk. Tomczyk szósta bramka we wczorajszym spotkaniu, Michalski czwarta. Kolejne 3 punkty zostają na Konwiktorskiej i w tej chwili Polonia nie musi się już w ogóle martwić następnymi dwoma spotkaniami. Może je przegrać po 0-10 dla tych, którzy nie są wtajemniczeni w kuluary ligi. Może awansować z drugiego miejsca. Ja przypuszczam, że pierwsze miejsce po prostu dużo, znaczy troszkę więcej pieniążków daje TVP. TVP Sport. W przyszłym sezonie pieniążki Polonia Warszawa już będzie dostawała, zdaje się, od Polsatu. Chyba że coś się zmieniło, o czym nie wiem. Nie będę ukrywał, pierwszą ligę śledzę tylko ze względu na Arkę Gdynia. Jako że tam mam swoje... No, chodziłem kiedyś na Arkę, jak tam mieszkałem w Gdyni, więc mam swoje sympatie. Dobra. Słuchajcie, kspolonia.pl, awans jest nasz, to jest Wielka Polonia, artykulik. Czytamy. Polonia w efektownym stylu pokonała Olimpię Elbląg 2-0, zapewniając sobie mistrzostwo eWinner drugiej ligi. Już? A, to sorry, to w takim razie już nie będzie drugiego miejsca, już będzie po prostu pierwsze. Oraz oczywiście awans do Fortuna pierwszej ligi. Na dwie kolejki przed końcem sezonu Fortuna pierwszej ligi, czyli pieniążki będą nie tylko od Polsatu, ale również i od firmy bukmacherskiej Fortuna. Na dwie kolejki przed końcem sezonu wiemy, że nic nie odbierze nam miejsca na szczycie tabeli. Bramki w spotkaniu przeciwko zespołowi z Elbląga zdobyli Paweł Tomczyk i Mateusz Michalski. Pierwszy kwadrans był nieco nerwowy, ale potem rozpoczął się koncert w wykonaniu zespołu Rafała Smalca, pana profesora Rafała Smalca. Co jeszcze w pierwszej części gry przełożyło się na bramki Tomczyka i Michalskiego. Jak mówiłem, czwarta i szósta i czwarta bramka. Pierwsza była efektem niezrównanej szybkości napastnika, który zimą dołączył do klubu Pawka, podobnie jak kilka miesięcy wcześniej w Puławach. Na połowie przez bramkę do klubu. Pawka, podobnie jak kilka miesięcy wcześniej w Puławach, na połowie boiska włączył taki gaz, że nie dało się dogonić. Po spektakularnej ucieczce z zimną krwią wpakował piłkę do bramki i wprawił w ekstazę wypełnione trybuny na stadionu przy ulicy Konwiktorskiej. Chciałem tylko powiedzieć, że mój łącznik... Momencik, momencik. Aha, dobra. Ja chciałem tylko powiedzieć, że Michał Dworzyński, mój łącznik z Konwiktorskiej, wczoraj wysłał mi kilka zdjęć. Jedno zdjęcie będzie na monitorce YouTube'a. Powiedział mi, że było wczoraj na stadionie około 5000 ludzi. Nie wiem dokładnie, jaka była statystyka, jeśli chodzi o publiczność, ale ze zdjęć, z tego co widziałem, kamienna trybuna i trybuna kryta były wypełnione po brzegi, co tylko oznacza, jak bardzo kibice chcieli przychodzić na cały stadion, a nie tylko tą trybunę krytą, która była otwierana do tej pory przez klub jak do tej pory. Miejmy tylko nadzieję, że klub Polonia dogada się z policją I przynajmniej od przyszłego sezonu będzie otwarty cały stadion, nie tylko te dwie trybuny, czyli kryta i ta słynna, legendarna trybuna kamienna. Dobra. Ta sytuacja wyraźnie podcięła skrzydła gościom i dodała animuszu Polonii. Akcje zazębiały się coraz lepiej, co szybko zaowocowało kolejnymi trafieniami. Trafieniem. Tym razem Mateusz Michalski strzałem głową pokonał bramkarzy rywali i było jasne, że tylko kataklizm odbierze czarnym koszulom awans. No kataklizm to by był, gdyby w następnych dwóch spotkaniach było 0 punktów, wtedy byłaby nerwówka. Ale to już na szczęście nie musimy tego gdybać. Na drugą połowę Polonia wyszła skoncentrowana i doskonale wiedząca, co ma robić na boisku. Wynik ani przez moment nie był zagrożony, a czarne koszule miały kilka kolejnych okazji do podwyższenia wyniku. Na podkreślenie zasługuje fenomenalna profesorska postawa dwóch młodzieżowców, Krzysztofa Kotona oraz Bartka Biedrzyckiego. Obaj byli motorami napędowymi świetnej Polonii, ale tak naprawdę po tym meczu każdy zawodnik czarnych koszul zasługuje na wyróżnienie. Oczywiście na wyróżnienie zasługują przede wszystkim kibice, bo to dla nich gramy, znaczy gramy, dla nich gracie, drodzy piłkarze, nie tylko w Polonii, ale we wszystkich klubach, bo o tym się często zapomina. Zawsze kibice powinni być na pierwszym miejscu, bez względu na to, o jakim klubie mówimy. Później piłkarze, później działacze. Także rzeczywiście w tym sezonie wszyscy zasługują na wyróżnienie, bo przyznam szczerze, nie wiem jak wy, ale z tego co pamiętam, były różne w trakcie sezonu nastroje kibiców. Ja typowałem na samym początku miejsca 6-8, później tak 4-3, jednakże rozpędzona jeszcze Kotwica Kołobrzeg i ten słynny Kalisz, który eliminował drużyny w Pucharze Polski z Ekstraklasy, też wydawał mi się bardzo groźny. Niestety tak się nie stało i Polonia sobie spokojnie to pierwsze miejsce przypieczętowała w wczorajszym dniu. Dobra, czytam dalej. Na pomeczowej konferencji prasowej trener Rafał Smalec przedstawił cały swój sztab, podkreślając ogromny wkład w awans jego współpracowników, a następnie opuścił salę, zostawiając scenę tym, którzy na co dzień byli w jego cieniu. To są fachowcy, pytajcie ich o wszystko, ja im po prostu dziękuję, powiedział trener Polonii, pan profesor Smalec. Mam nadzieję, że uda mi się wprowadzić tą ksywkę do niego w następnym sezonie i tak będziemy o nim mówić, bo ewidentnie facet zrobił bardzo dużo dla tego klubu, a nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, nie postawił tej przysłowiowej kropki nad i. Tak naprawdę nawet się nie denerwowałem, bo wiedziałem, że wszyscy robią świetną robotę, uśmiechał się fizjoterapeuta Wojciech Milczarek. Ja również byłem spokojny. Zeszłoroczny awans ważył się do ostatniej sekundy. Tym razem to wszystko odbyło się bardziej stopniowo, dodawał asystent trenera Maciej Wesołowski, który zwrócił uwagę też na bolączki klubu. Mam nadzieję, że ten sukces sprawi, że władze miasta zaczną na nas patrzeć przychylnym okiem. Potrzebuję mieć gdzie trenować, potrzebuję mieć gdzie pracować, budowa nowego stadionu musi ruszyć jak najszybciej, podsumował. A teraz świętujmy. Na temat budowy stadionów z publicznych pieniędzy Pogadam sobie kiedy indziej, nie tylko w Warszawie, ale i w całej Polsce, bo mam wrażenie, że to będzie zła tendencja niedługo. Dlatego nie chcę na razie zabierać głosu. Na razie chcę powiedzieć, że drodzy kibice Polonii, macie to, macie awans do pierwszej ligi, świętujcie, cieszcie się, bo to jest wasz moment. To jest ten moment, kiedy w Warszawie odradza się ten klub, na który czekaliśmy tak długo, który żeby wrócił do Ekstraklasy. To jest 10 lat, kiedy nie ma już Polonii w Ekstraklasie. W Ekstraklasie. To jest 10 lat poniżań, 10 lat tułaczki na jakichś malutkich... Ja nie mam nic do mniejszych miejscowości, ani do tak zwanych wsi, bo każdy ma swoje miejsce w świecie. Ale miejsce dużych klubów jest w Ekstraklasie, ewentualnie przez moment w pierwszej lidze, a nie tułaczka trzecia, czwarta liga oraz prowadzenie kluba przez jakichś przypadkowych aktorów, jak to miało miejsce kilka lat temu, jeżeli się nie mylę, a chyba wiecie, o co chodzi. Także tyle. Słuchajcie, jeszcze sport.pl. Przeczytamy. Ile to ja już gadam? 10 minut. Dobra, to zaraz kończę, żeby tam nie przedłużać. <clears throat> Polonia Warszawa wywalczyła awans do pierwszej ligi. Wielkie święto po trudnych latach. Kwestię awansu z drugiej ligi rozstrzygnęło spotkanie Polonii Warszawa z Olimpią Elbląg. Zespół ze stolicy przed tym meczem był liderem rozgrywek z dorobkiem 61 punktów, a zwycięstwo zapewniło mu przepustkę do pierwszej ligi. To już wiemy. Warszawiacy doskonale zdawali sobie sprawę z ciężaru tego starcia i szybko ruszyli do ataku. Kibice zgromadzeni na stadionie Polonii po pierwsze trafienie musieli jednak czekać do 27 minuty. Wynik otworzył Paweł Tomczyk. Pod koniec pierwszej połowy prowadzenie gospodarzy podwyższył Mateusz Michalski, który wykorzystał podanie Bajdura. Tym samym Polonia schodziła do szatni z wynikiem 2-0, który znacznie przybliżał drużynę do upragnionego awansu. To się dzieje, kochani, to się dzieje, ekscytowała się Polonia na Twitterze. Mnóstwo było wczoraj tych takich fajnych filmików. Po powrocie na boisku z żadna... Dobra, to w sumie już jeśli dobra. Polonia Warszawa po raz ostatni występowała powyżej drugiej ligi w sezonie 12-13. Klub ze stolicy rywalizował wtedy w Ekstraklasie i zakończył sezon na szóstej lokacie. W kolejnych rozgrywkach zespół wystąpił jednak w czwartej lidze. Okej, dobra, to sobie sam odpowiedziałem na pytanie, przepraszam. A wszystko przez karną degradację do policznych perturbacjach. Od tego momentu Polonia odbudowała swoją pozycję i teraz może cieszyć się z awansu do pierwszej ligi. Awans do pierwszej ligi wywalczą dwie drużyny, to już wiemy, to już wiemy. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was dotrwa do 11 minuty i 16 sekundy, ja mam takie pytanie. Czy ktoś w ogóle z Was wie, co się dzieje z panem, w cudzysłowie mówiąc, prezesem Królem, który bardzo często wykonywał różne przelewy z Wiednia, a prawdopodobnie nie otrzymywał SMS kodów, które mogłyby te maile, które mogłyby te przelewy potwierdzać, stąd chyba nie wpływały na konto drużyny z Konwiktorskiej, klubu z Konwiktorskiej. Ja bym bardzo chciał, żeby temu człowiekowi ktoś lub szereg ludzi wysłał pocztówkę, jak Polonia cieszy się z awansu do pierwszej ligi, o tym, jak ten klub przez niego zrujnowany wraca na tą prawie najważniejszą i na te najważniejsze mapy piłkarskiej Polski. Mam nadzieję, że pan król otrzyma mnóstwo takich pocztówek, otrzyma również mnóstwo pozdrowień kulturalnych, dziękujących za to, jak bardzo zrujnował ten klub, co dla mnie to było totalnie niewyobrażalne. Pamiętam zresztą ostatnie derby, tam Legia wygrała 2-1. To już nie chodzi o wynik, przepraszam. Chodzi tylko o to, w jakim skandalu w ogóle ten mecz się odbywał, w jakim skandalu w ogóle się odbywały te spotkania i pamiętam przecież te słynne banery wystawiane przez kibiców: jestem w Wiedniu, robię przelew. Straszny CH z tego gościa, Jezus. Niestety okazywało się wtedy, że prawo najwyraźniej na to pozwalało. Dobra, 13 minut, koniec gadania. Wracam do roboty, niemniej będzie dziś albo jutro sobie pogadam na temat Ursusa Warszawa, bo jest słabo. Na temat Hutnika Kraków, bo są nowe tam porządki, nowa miotła, nowy wiceprezes, są nowe pomysły. Czytałem troszkę na Facebooku, na stronie troszkę mniej, no wiadomo, Facebook jest teraz głównym źródłem informacji bardzo często, zwłaszcza na tych mniej, a właśnie, na tych mniej popularnych klubów. Mam takie pytanie, czy ktoś z Was zna może aplikację prócz FlashScore, która daje na bieżąco wyniki z niższych lig, typu trzecia, czwarta, albo czy czwarta, bo trzecia jest na FlashScore. Bo żeby się dokopać na przykład do Hutnika Kraków, to trzeba wchodzić 90 minut i czekać, aż ten mecz się po prostu zakończy. Nie ma meczu na bieżąco. A wiadomo, że FlashScore nie będzie sięgał aż tak głęboko. Bo czy są jakieś po prostu aplikacje, które dają bezpośrednie spotkania? Wiecie, tak jak we FlashScore na żywo. Dobra. Drodzy kibice Polonii, szacun, superos, widzimy się w pierwszej lidze, oczywiście ja będę często gadał. Natomiast ja na mecz z Motorem Lublin wybiorę się na pewno, bo chcę to zobaczyć. Mam nadzieję, że Michał Dworzyński również będzie na ten mecz ze mną szedł. Jeszcze mam nadzieję zabiorę dziewczynę, chociaż ona średnio do piłki, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Michał Dworzyński, jeden z pierwszych tutaj ludzi, z którymi zawiązałem kontakt. Dzięki Ci jeszcze raz bardzo za wszystkie wczoraj zdjęcia. Oczywiście jedna z tych miniaturek, która się pojawi tutaj przed tym filmikiem, zostanie pokazana. To jest właśnie jego zdjęcie, tak żeby zachować prawa autorskie, za które bardzo dziękuję. Wysłał mi również kilka filmików, ale ja po prostu, jak wiecie, no nie umiem za bardzo edytować filmów, chociaż pewnie powinienem się w końcu to nauczyć robić. Też jeżeli ktoś z Was zna fajną aplikację, gdzie można łączyć te filmy w jedno i która nie jest płatna, albo przynajmniej nie jest bardzo droga, jakieś tam kilka złotych, ewentualnie ze sklepu, bo jest tego mnóstwo, a potem jak to ściągam, to i tak to wszystko nie działa. Albo trzeba miliard reklam oglądać. Może ktoś z Was zna po prostu aplikację, Która to łączy te filmiki. Na przykład mógłbym zrobić ten filmik jak teraz, plus tam dodać od Michała kilka jeszcze tych wczorajszych filmików ze stadionu. Dobra. Polonia Warszawa, Olimpia Elbląg 2-0, Polonia w pierwszej lidze. Życzę Wam wszystkim miłej niedzieli, trzymajcie się i cześć, hej!